Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob!
Patryk, już ją otworzyłem.
Uff. Teraz moja kolej.
Może lepiej będzie, jak ja ją otworzę?
Mało brakowało.
Dobrze, Patryk, przygotujmy pędzle. A może lepiej zacząć mniejszym? A! A! Ja. A! Napławi konika, co może być gorsze od olbrzymiej bańki z farby?
Już mówię! Dwie olbrzymie bańki z farby.
Nie! Patryk!
Tak, SpongeBob?
Większa już być chyba nie może, nie?
Tak myślisz?
Patryk, nie! Udało nam się! Pomalowaliśmy wszystkie ściany i ani kropla nie kapnęła na... A, na halibuta, co to? Zeszła?
Nie.
Zeszła?
Nie. Aaaa!
Zeszła?
Nie.
Nie schodzi?
Czekaj, SpongeBob. Nie jesteśmy jaskiniowcami. Mamy nowoczesne technologie.
Nie zeszła.
To wszystko przez pana Kraba. Po co w ogóle powiesił na ścianie tego głupiego dolara? Przecież wygląda dokładnie tak samo jak każdy inny dolar. Po co go wieszać? Mógł powiesić sobie jakiegokolwiek dolara na ścianie i nikt by się nie poznał. Równie dobrze mógłbyś wyciągnąć mi z kieszeni portfel, wyciągnąć dolara i powiesić go na ścianie.
Dobra, Patryk, wyciągaj portfel.
Nie rozumiem, do czego zmierzasz. Ej, dolar!
Nasze tyłki uratowane! Musimy tylko... Patryk! Nie! Stój, Patryk!
Wsuń dolara.
Nie!
Dlaczego to zrobiłeś? Nie, trzymaj go! Łap szybko! O nie, nie, nie! Aj, aj, czemu go nie złapałeś? Teraz, teraz łap go, łap go, Patryk, trzymaj! Łap go szybko, trzymaj, pan! O nie! Aaaa! Szybko, Patryk, powieś dolara z powrotem na ścianie. Chyba mam pomysł!
La, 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 la. Co jest?
Skończyliśmy, panie Krab. Pięknie wyszło.
Nawet nie musi pan sprawdzać, już sprawdziliśmy.
Wyglądacie, jakbyście ukrywali brzydko pachnący sekrecik. Myśleliście, że nie zauważę. No nic to, żadnych większych strat. W porządku, chłopcy, możecie zmykać. Ała! A to dziwne. Nie pamiętam, żebym powiesił aż tyle obrazów w miejscu, gdzie wisiał mój pierwszy dolar. A tego obrazu to w ogóle nie miałem. Ani tego, ani tego, ani tego, ani tego, ani tego, ani tego.
Czołem, panie Krab.
SpongeBob, co tu robisz?
No, wie pan, tak sobie wiszę.
Byyy. Schodź na ziemię, chłopcze! Skończysz wreszcie z wygłupami.
Nie, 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 panie Krab! To tylko złudzenie!
Ej, wy dwaj! Czy to wy zachlapaliście mojego dolara?
Przepraszamy, naprawdę przepraszamy.
Przepraszamy, naprawdę przepraszamy.
I nabazgroliliście coś kredką?
Myślałem, że wiesz, może to łyknie.
No dobrze, chłopcy. Wiecie, co muszę teraz zrobić?
Naszym tyłkom?
Mogę użyć swojego ostatni raz?